Studio Krynica, Marek Jaśkiewicz. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam także naszego dzisiejszego gościa, a jest nim pani Elżbieta Zielińska, poseł na Sejm RP, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobiega końca już druga pani kadencja w Sejmie. Chciałbym prosić, żebyśmy podsumowali w kilku zdaniach ten czas.
Czas bardzo intensywny, nie tylko w życiu takim sejmowym, zawodowym, ale również rodzinnym, więc myślę, że jednak dobry czas i dla mnie, i dla Polski.
No właśnie, co przez tą ostatnią szczególnie kadencję według Pani udało się zrobić, a czego się nie udało, co można by było poprawić?
Szczególnie cieszę się z tego wsparcia jednostek u siebie Ochotniczych Straży Pożarnych, bo tutaj udało się zrobić bardzo wiele, mieliśmy bardzo dużo braków, a jednak ta straż pożarna, to się okazuje, jest niezwykle istotna w społeczeństwie. Nie tylko w wymiarze bezpieczeństwa, ale też takim wymiarze kulturowym, społecznym. Teraz te młodzieżowe drużyny pożarnicze to jest taka przestrzeń, która jest również ważna dla młodych ludzi. Na naszym terenie się to bardzo sprawdza i myślę, że te wyzwania dzisiejszego świata pokazują, że jednak to jest niezwykle istotne, ale też szereg innych inwestycji, które zostały poczynione u nas w regionie. Myślę, że jako Małopolska, tutaj jako ziemia sądecka, gorlicka, my to naprawdę odczuwamy, że przez te ostatnie lata te inwestycje ruszyły pełną parą. To są takie inwestycje, które czasami nie są odczuwalne, nie są może tak widoczne na pierwszy rzut oka, jak wodociągi czy kanalizacje, bo one gdzieś cały czas się toczą, ale są właśnie jednak niezwykle istotne dla mieszkańców.
Tak mówimy o tych milionach utopionych w ziemi, ale te miliony tam są.
Tak, no rura zakopana w ziemi, której nie widać, tak?
<laughs> Tak jest.
Natomiast jak już ktoś ma dostęp do tych usług, to również wartość działek rośnie. Myślę, że dla każdego to jest jednak bardzo ważne.
Mhm. Chciałbym, żebyśmy przeszli do tematu no, dosyć trudnego z ostatniego czasu. Polski nie stać na utrzymanie setek tysięcy młodzieńców, którzy ani pracować nie chcą, ani nie będą się integrować. To Pani słowa. Jak więc według Pani można rozwiązać kryzys migracyjny?
No to jest dosyć skomplikowane. Z jednej strony skomplikowane, z drugiej strony myślę, że jest dosyć proste. Proste w tym sensie, że no pójście dalej w tym kierunku, który jest gdzieś tam narzucony w Brukseli, jest absurdalne, jest nieefektywne, jest czymś, co jednak po prostu nam zagraża. I im szybciej po prostu dojdziemy do jakiegoś wspólnego konsensusu w Europie, żeby zmienić tę politykę, tym lepiej. Natomiast ja mam wrażenie, że niestety dzieje się to w drugą stronę, bo widać, że chociażby takie kraje jak Niemcy współfinansują organizacje pozarządowe, które pomagają tym osobom przybyć do Europy. I jeżeli też spojrzymy, nałożymy na to te nasze doświadczenia z ostatniego półtora roku, to widać, że no, brak tej chęci integracji no, skutecznie po prostu potrafi załamać gospodarkę nawet wewnętrzną. To widać chociażby po Niemczech. Widać też, że nawet takie kraje, które są zbliżone do nas kulturowo, tak jak Ukraina, to kiedy jest ten olbrzymi napływ uchodźców, a przecież Ukraińcy na naszym rynku pracy już byli obecni i nawet tutaj w naszych terenach, nie tylko w dużych miastach, to widać jednak czasami te różnice kulturowe no również są taką barierą, problemem. Brak umiejętności językowych, czy właśnie te różnice. W przypadku tych nielegalnych imigrantów z Afryki to po prostu jest przepaść pomiędzy nimi a Ukraińcami. Oni właśnie nie chcą się integrować, nie mają zdolności tych komunikacyjnych, nie znają języka i nie chcą pracować po prostu. To jest jedno. A jeszcze druga sprawa, no kto przybywa. Tam po wybuchu wojny na Ukrainie przyjmowaliśmy w ponad 90% kobiety i dzieci. Te kobiety po paru miesiącach w dużej mierze weszły do pracy.
Tak, tak. Znaczy ja mogę tylko potwierdzić, że w Krynicy w pierwszych momentach były autokary wyłącznie kobiety i dzieci.
To prawda, ja na przykład odwiedzałam Ukraińców w Wapiennym, w ośrodku, w Bieczu, tam naprawdę w większości to były kobiety i dzieci. Były czasami rodziny, gdzie były osoby zniedołężniałe, niepełnosprawne.
No tak, oczywiście.
Natomiast no tutaj przybywają młodzi mężczyźni i to też nagromadzenie setek tysięcy młodych mężczyzn w jednym miejscu stwarza zagrożenie i naprawdę wbrew tej politycznej poprawności my powinniśmy mówić o tym głośno, bo takie obrazki jak podczas Sylwestra w Kolonii, mam nadzieję, że nigdy po prostu nie będą miały miejsca w Polsce.
Mhm. My tutaj w naszym regionie gdzieś od tego tematu odchodziliśmy, bo on nie był widoczny na co dzień, ale w ostatnim czasie w Krynicy zatrzymano chociażby dwóch Syryjczyków. Mamy też informację z Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, że tych ujawnień nielegalnych pobytów jest tutaj więcej. A chciałbym przejść do sytuacji w Leluchowie. Decyzja MSWiA, zamknięcie przejścia dla ruchu samochodowego, co wywołało protesty, tą granicę jakby przywrócono po jednym dniu. Czy według Pani to była dobra decyzja i czy faktycznie ten bałkański szlak migracyjny stwarza dla nas zagrożenie?
Myślę, że podjęto szybką decyzję i Pewnie nie mamy dostępu do całości wiedzy, jak to wyglądało, ta grupa Syryjczyków, tych dwóch Syryjczyków. To nie była jedyna grupa, była również grupa na Żywiecczyźnie, więc to świadczy o tym, że ta granica ze Słowacją jest w jakiś sposób nieszczelna. Pewnie zadawalibyśmy sobie pytanie, dlaczego nie podjęto pewnych kroków, żeby zabezpieczyć po prostu granicę, gdyby stało się coś poważniejszego albo gdybyśmy zaczęli widywać takich grup coraz więcej. Na pewno każdy dzień pracy no, jest dla przedsiębiorców niezwykle istotny, natomiast ten szlak bałkański również jest coraz bardziej aktywniejszy. Kiedy została zabezpieczona granica z Białorusią, wówczas zawieszone były te loty do Mińska i do Moskwy z tych krajów Bliskiego Wschodu, Afryki, z innych krajów. I widzimy, że to zabezpieczenie granicy jednak tam się uspokoiło, ale znowu wrócił ten szlak bałkański, który bardzo w 2014 i 2015 roku był oblegany. I zresztą te ostatnie wydarzenia, które możemy obserwować od 2-3 dni, czyli to, co się dzieje chociażby w tym momencie w Izraelu, stwarza zagrożenie w ogóle dla większego konfliktu w tamtej części świata i w mojej ocenie to jednak będzie wzmagało tą nielegalną imigrację. No i ten ruch na południe Europy także będzie wzmożony, więc no, uważam, że jednak powinniśmy jako te miejscowości nawet uzdrowiskowe, turystyczne o to bezpieczeństwo dbać, bo to się później przekłada także na rezerwacje w terenie, a po rezerwacjach oczywiście to wpływa na usługi i na po prostu gospodarkę lokalną.
Czuć bezpiecznie będziemy mogli się, myślę, z pewnością, bo w pobliskiej Wojnarowej będzie stacjonował 21. Lekki Batalion Górski, liczący nawet 650 żołnierzy.
Tak, rzeczywiście, tam już prace trwają nad po prostu tym terenem, żeby go odpowiednio przygotować. No, bardzo się cieszymy, jednak wydaje mi się, że ten kierunek modernizacji polskiej armii, ale też podnoszenia tej gotowości bojowej jest bardzo ważny. Byliśmy może uśpieni przez ostatnie lata tym takim względnym bezpieczeństwem, ale jednak to, co się pokazało na Ukrainie i nawet teraz w związku z tym napływem nielegalnych imigrantów, świadczy o tym, że jednak chcesz pokoju, szykuj się do wojny. I tutaj to z jednej strony będzie wpływało na bezpieczeństwo naszego regionu, ale również na w ogóle tą siłę bezpieczeństwa Polski jako kraju, że tutaj w tym terenie, niedaleko właśnie granicy ze Słowacją, mieści się ten batalion.
Ale to myślę, że lokalnie też ma bardzo duże znaczenie i ja widzę, że jednak mieszkańcy, zresztą byłam kilka dni temu w Wojnarowej, oni naprawdę się z tego cieszą, bo to również może się przełożyć na konkretny zysk właśnie w tej gospodarce lokalnej, bo to są nowe miejsca pracy, ale to jest także kilkuset żołnierzy, którzy no, potrzebują skorzystać z usługi fryzjera, potrzebują gdzieś wyjść, coś kupić.
No, nowe miejsca pracy choćby.
To się przełoży po prostu na rozwój gminy Korzenna i pewnie też wpłynie na rozwój całego regionu. Więc mieszkańcy się cieszą i my także się cieszymy, nie tylko z tego bezpieczeństwa, ale też z tego właśnie, że te inwestycje po wielu latach takiej, można powiedzieć, posuchy na południu Polski, że jednak te inwestycje tutaj są dostrzegane. Ta istota tych inwestycji to, że my tak samo musimy się rozwijać na południu Polski, jak duże miasta w całej Polsce.
Mhm. W tym roku po raz trzeci została Pani mamą. Nie mogę więc nie zapytać o Pani zdanie w temacie wsparcia rodzin programami typu 800+. Czy według Pani przynoszą one oczekiwane efekty i czy warto będzie je rozwijać w przyszłości?
Pewnie każdy z nas się zastanawia, jak to się przełoży na liczbę dzieci w czasach kryzysu demograficznego. Ja myślę, że to jest istotne wsparcie dla każdej rodziny, bo jednak wychowanie dzieci kosztuje. Jest takie bardzo ciekawe badanie Centrum Myśli Adama Smitha, bodajże tak się nazywa ta instytucja, która obliczyła, że każde dziecko w ciągu całego swojego życia jako obywatel wkłada do budżetu państwa 11 milionów PKB. Te 11 milionów to jest więcej, niż byśmy w tych różnych programach na to dziecko łożyli. Wysiłek, jaki podejmują rodzice, to jest głównie ich wysiłek w wychowaniu, w edukowaniu, po prostu zaopiekowaniu się dziećmi. Natomiast korzyść z każdego obywatela to jest korzyść całego społeczeństwa, więc ja bym patrzyła na to rzeczywiście jako pewnego rodzaju inwestycje. Myślę, że trochę jednak za mało o tym mówimy w kontekście tego wsparcia, że my naprawdę z tego po prostu będziemy wszyscy mieli korzyść. I to wsparcie jest niezwykle istotne, bo po prostu wychowanie dzieci kosztuje, a my ich potrzebujemy. Potrzebujemy ich jako naród, żeby przetrwać, żebyśmy mieli kolejne pokolenie Polaków. Potrzebuje ich nasza gospodarka, bo brakuje nam rąk do pracy. I no widzimy, że jednak napływ imigrantów to jest coś takiego bardzo chwiejnego i nawet ci migranci zarobkowi ze wschodu nie do końca czasami potrafią się zaadaptować w naszym społeczeństwie, mimo że również budują nasze PKB, to jednak potrzebujemy przede wszystkim kolejnych pokoleń Polaków i to jest niezwykle istotne, więc całe to wsparcie, które przekłada się jednak na to, żeby Polska się dalej rozwijała, ono jest istotne zarówno z punktu widzenia tej jednej rodziny, tej takiej podstawowej komórki społecznej, jak i całego społeczeństwa.
Warto inwestować również w turystykę. Mówię to zupełnie przypadkiem, bo zupełnie przypadkiem <laughs> znajdujemy się w miejscowości turystycznej, czyli w Krynicy Zdroju. Do naszego regionu trafiają kolejne środki, między innymi z programu Polski Ład. Powiedzmy też kilka słów na ten temat.
My mamy region bardzo bogaty turystycznie, który myślę, że może trochę przegrywa z takimi dużymi ośrodkami, jak chociażby Zakopane, ale ma też swój urok, ma też swoje mocne strony, które uważam, że warto było wykorzystać jeszcze bardziej. To jest przede wszystkim taki klimat, klimat tego Beskidu Niskiego, klimat takiego społeczeństwa trochę z mniejszością łemkowską. Myślę, że to jest coś, co również jest zachęcające chociażby dla artystów. Powiem tak, że w takiej małej miejscowości Bielanka w gminie Gorlice mieści się Galeria Sztuki, bo tam 10% mieszkańców jest artystami, więc taki pewien niepowtarzalny klimat, chociażby ten taki Nikifor, z którego słynie Krynica. To są nasze mocne strony.
Ale podobnie też jest w Paszynie, fenomen paszyński też, tak tylko wtrącę.
No to właśnie, mamy pewne takie mocne punkty, które warto wykorzystać, bo nawet jeżeli nie są to olbrzymie kurorty, to jest coś, co możemy, mówiąc kolokwialnie, zagrać i to są nie tylko walory te nasze uzdrowiskowe, naturalne, ale przede wszystkim to są produkty lokalne i myślę, że to jest coś, co jeszcze nie było wystarczająco wyeksponowane, bo to są naprawdę absolutnie fantastyczna żywność, ale również powstaje mnóstwo małych manufaktur naturalnych kosmetyków.
<laughs>
I także są bardzo małe manufaktury, różne usługi, które myślę, że gdyby je odpowiednio wypromować, stworzyć pewną taką nawet sieć po prostu, gdzie będziemy mieli łatwy dostęp do wiedzy, gdzie co możemy mieć zaoferowane, myślę, że bardzo byśmy na tym zyskali, bo taka sieć pozwoliłaby po prostu stworzyć jakiś taki koszyk, pakiet usług i tych takich produktów lokalnych, na przykład z punktu widzenia właśnie rodziny z dziećmi, z punktu widzenia grupy seniorów, co można by było wybrać i jest tego naprawdę pod dostatkiem. Powiem jeszcze taki ostatni przykład. Przyciągnęliśmy ostatnio do Bartnika Sądeckiego znajomego, który po prostu mówi, że wow, jakie świetne miejsce, że nie tylko po prostu można tu odpocząć, ale właśnie można coś dobrego, lokalnego, zdrowego zjeść, a jeszcze właśnie te produkty można gdzieś tam wykorzystać jako prezent dla kogoś, więc myślę, że rozpromowanie jeszcze bardziej tego naszego potencjału przełożyłoby się na konkretne zyski właśnie dla lokalnej społeczności.
Potencjał mamy ogromny, żyjemy w pięknym regionie, który warto promować. Dziękuję Pani pięknie za wizytę w naszym studiu. Moim i Państwa gościem była Pani Elżbieta Zielińska, Prawo i Sprawiedliwość.
Bardzo dziękuję.